Wpadajcie do Boncciego, bo on zajebiste szoty robi. Stawcie lajka i kurwa, lecimy dur.
No, piękne intro mi tu Sadek zgotował, także dzięki bratku. No i co, oczywiście na początek siemano, Boncci Here, jak zawsze. Tego nie może zabraknąć i zacznijmy sobie od szybkiego ogłoszenia. Przebiliśmy dziewięćset subów na kanale, dziewięćset osób już ponad zasubskrybowało mój kanał. No jest to dla mnie niesamowite, także no nie wiem co powiedzieć tak naprawdę. Nie byłem nigdy dobry w takich <laughs> podziękowaniach. Jestem naprawdę pod giga wrażeniem, jak szybko ten kanał się rozwija, w jakim kierunku to idzie i że tak dobrze się bawicie pod moimi materiałami, zostawiacie te komentarze, lajki. No naprawdę, no naprawdę jestem giga z tego zadowolony i dumny z tego kanału, także ślicznie wam dziękuję naprawdę. No i w ramach może podziękowania przejdźmy sobie od razu do konkursu. Jak co miesiąc rozdajemy sobie pieniążki, także w tym miesiącu jest nie inaczej, stóweczka, dwa razy pięćdziesiąt P S C, żeby dwie osoby aż uszczęśliwić. Oczywiście, żeby wziąć udział, trzeba być raz subskrybentem kanału, dwa zostawić lajka pod tym filmem, trzy zostawić komentarz pod tym filmem, także tak sobie to robimy. dziewiątego września rozlosuję to na streamku, oczywiście będzie też info w filmie. No i co, dodatkowe losy farmiliście przez cały miesiąc, za co ślicznie wam dziękuję, naprawdę. Każde wsparcie, każdy komentarz i like jest giga doceniany przeze mnie. No i co, tutaj macie gdzieś yy, tutaj zliczone losy z sierpnia. Oczywiście zachęcam do komentowania filmów też we wrześniu. Każdy like i komentarz pod filmem we wrześniu, będąc subskrybentem, to dodatkowy losik na kolejny giveaway. Także co, wszystko już o giveawayu wiadomo. I tutaj jeszcze ogłoszenie od Wolskiego, prosił mnie o rozpowszechnienie, że tak powiem, zbiórki. Zbiórki na Adasia, który tutaj ma siedem lat, choruje na nowotwór i jest to kuzynek dziewczyny Wolskiego, jak to mi napisał. No ziomek tutaj choruje na nowotwór, ma siedem lat, także no kiepski start w życiu tak naprawdę. Więc jeżeli chcielibyście tutaj pomóc komuś z rodziny innego z nas, czyli ziomeczka, który gra w Shakes and Fidget, no to oczywiście zachęcam do przekazania jakiejś symbolicznej kwoty, każda złotówka się liczy w takich sytuacjach. Ja tam od siebie coś wrzuciłem, wrzucam to też w filmie, rozpowszechniam, zawsze to parę więcej osób zobaczy, ktoś może wrzuci jakąś złotóweczkę, także czyńmy dobro, czyńmy dobro i lećmy już z tymi shotami, pozdro.
Chuj, nie było mnie słychać, ale już teraz mam nadzieję, że wszystko jest pięknie. Co pół godziny rocujemy kodzik na grzybulca z okazji urodzin.
Say what?
H L A, H L A, dobra. H L A. Dla mnie byłaś Hela Bela zazwyczaj. No ale dobrze, H L A też może być. W ogóle zajebistą zakupiłem, zajebistego buchacza zakupiłem, patrzcie. Niezły kur... zombiak. I patrzcie, jak się świeci.
Jak bucha biorę. Potężne, potężne. To w ogóle w pracy mi... Bo mój pracownik sobie palił tą jednorazówkę. Ja przychodzę do niego i mówię, ty wariacie, co ty tam palisz?
Surprise, motherfucker.
On w ogóle wystraszony mówi, nie, ja przepraszam, ja nie chciałem tutaj tego palić. Ja mówię, kur... rób sobie co chcesz, stary, pal sobie gdzie chcesz, tylko mi to załatw. Mówię, ile to ma buchów? On do mnie mówi dwadzieścia pięć koła, nie? Ja mówię, o kur... ile za to chcesz? On mówi sześć dych. Ja mówię, no to kur... kupiłem sobie siedem. Nie wszystkie widżety, wypierdać mi z tym. Czekajcie, czekajcie, zaraz to ogarniemy. Żeby nie było, o, ja jestem tu nawet zalogowany już. O, giveaways, dobra, jest giveaways. Yy... I chuj, co zrobić, żeby to działało? Dobra, teraz. Accept. I teraz, guys. O. Dobra, teraz. Teraz będzie działać. Wykrzyknik ticket, teraz działa. Trzy godziny później. Kurwa, bocian nie miał. Wykrzyknik ticket. Ustawione, C C wygrał. Dobra, to jeszcze raz, to jeszcze raz, guys, losujemy. Draft another, kur... Jakiś flajki, flajki czy coś takiego. Gdzie jest do odebrania łyk kolki, gdzie drunk stream? Nigdy nie będzie już.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Ja jestem generalnie na wszystkich kontach na stopce lochów. Ulala.
Wajcha, sto złotych. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz wariat.
Kurwa, Wajcha! Mua, big love! Dziękuję ci, Wajcha, w chuj, nie musiałeś, stary. Nie musiałeś, stary, ale bardzo cię szanuję, dziękuję ci bardzo. Jesteś dobry jak chleb, oczywiście. Ej, kurwa. Może ja kiedyś zrobię stream dwadzieścia cztery H, co wy na to? To bym nieźle mnie chyba pojebał. Nie no, nigdy to się nie stanie, kurwa. Nie, nie, nie. Pojebało mnie, nie słuchajcie w ogóle, co ja gadam. Nie będzie streama dwadzieścia cztery H. Ej, w ogóle, guys. Niedługo stream tego, znaczy niedługo jest Fame M M A. I raczej będziemy oglądać wszyscy na Discordzie u mnie. Więc jak ktoś będzie chciał sobie wpaść, z nami posiedzieć, pooglądać streama z tego, z Fame M M A, to zapraszam serdecznie. Ja stawiam. Tak, chwal się tym, że piracisz streama? Wyjebane mam jaja. Oczywiście z legalnego źródła wszystko. No trzeba być twardym, nie miękkim, no bez kitu, kurwa. Bez kitu. Szoter siedzi? O kur... Dobra, to robimy intro szotie, sz, Szonettiemu, o kur...
Yy, robimy intro Shonettiemu. Kurwa, bo mnie zaraz coś popierd... Jak nie Shonettiemu. Dobra, bo ja zaraz wysiądę stąd. Obrażaj, ale nie poniżaj. Dobra. Kurwa, prawie się zażygałem. Przepraszam. Kurwa, przepraszam, nic wam nie jest? Takiego zamieszania w Shakesie jak my, to chyba kurwa nikt nie robi, nie? Ale zaraz ktoś powie, kurwa, robicie zamieszanie, ale jakim kosztem? Ludzie o was piszą same złe rzeczy. <laughs> Ha, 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 kurwa, nie ma się czym chwalić. A jebać! Protex nie stopuje lochów i ma takie chujowe staty? I mnie napierdoli? <laughs> Kocham Shakes and Fidget, guys. Nie kupujesz lucky coinów u handlarza dwieście pięćdziesiąt? Kurwa, to by się tym przejmował, stary. Na co mi te lucky coiny? Szkoda, kurwa, darmowego czasu.
Mamę. Chciałeś mi pocisnąć, ale masz za małą pałę. Pomogę ci z rapem, ja
Ale mam ten sam problem co Fagata, bo mnie też plecy bolą, <laughs> bo kutas taki duży, że odbijam go kolanem. O kurwa, rekord wszech czasów pobity! Marcin, dziękuję, kurwa! sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, kurwa widzów. Big love! Ja pier... dziękuję, Marcin, w chuj. Moja więcej wydaje jak ja na grzyby, no skądś to znam. Moja ostatnio wydała osiemset złotych na klapki. Aj kur... szkoda gadać. A ja chodzę w trampkach kurwa dziurawych, nie? Ale ja nie mogę pić, ja nie mogę pić, bo mam chory żołądek niestety. A alkohol jest mi stanowczo zabroniony przez lekarza. Dlatego piję tylko wodę. dziewięć lat temu najebałem się. Tydzień wcześniej, kurwa, się przeprowadziliśmy do innego domu. I kurwa, ja się najebałem jak skur... I włączył mi się w pewnym momencie autopilot. I nie poszedłem do nowego domu, tylko kurwa do tego starego. I nie, i wiesz, patrzę, łapię za drzwi, drzwi zamknięte. Mówię, kurwa, co jest? A miałem tam taki leżak, nie? W sensie taką huśtawkę, jak się ma na ogrodzie. Miałem w takim ogródku przy domu, no to się wjebałem na tą, na tą huśtawkę, zeżygałem tam wszystko, całą huśtawkę, siebie, kurwa, kostkę, co tam była, wszystko. I kurwa, budzę się rano, będąc szarpanym. Ktoś mnie kurwa szarpie i mówi, żebym wstawał, nie? I mówi do mnie ta baba, co ty kurwa tutaj robisz, nie? Wstawaj. A ja wiesz, tak się patrzę, że jestem cały żegany, patrzę się na nią, nie kontaktowałem kompletnie, kto to jest. I mówię, Kurwa, jak to, co mieszkam, nie? I wiesz, a ona mówi nie, wy już tutaj nie mieszkacie tydzień czasu. I że trzeba to posprzątać. No i kurwa mać, musiałem to wszystkie żygi kurwa sprzątać. Dajcie spokój. I wtedy kurwa nie piłem przynajmniej tydzień czasu. Przynajmniej tydzień? No tydzień czasu wtedy nie piłem. Bo ja miałem takie chore akcje, że jak piłem wódę, piłem wódę i mieszałem kurwa z browarem i jeszcze z innymi substancjami, oczywiście chodzi mi o sok pomarańczowy, to raz kurwa obudziłem się w pokoju leżąc krzyżem. Leżałem po prostu krzyżem, kurwa, nie? Też byłem przerażony, jak wstawałem i mówiłem sobie, kurwa, nie piję, ale no za tydzień mnie koledzy namawiali i chlałem wódę. Ale dobra, to było dawno temu i nieprawda zresztą. Czyli ja mam największe procenty. No właśnie nie wiem, jak to działa, ja to powiedziałem tak, wiecie, kurwa, dla beki, nie? Nie wiem, jak to działa. <laughs> Dobra, lecimy dalej. dwudziestego drugiego? Coś takiego? Może wcześniej, nie jestem pewien, kurwa, nie chcę farmazonić. Ale też za szybko, kurwa, nie pracowałem, nie? Bo mi się nie chciało <laughs> pracować. I zostało to do dziś w sumie. Codziennie, kurwa, jak wiem, że muszę wstać do pracy, to mnie chce pojebać. Myślę, że mnie popierdoli zaraz. Ja od piętnastego? Kurwa, tutaj niedługo... Niedługo się dowiemy, że tu, kurwa, w żłobku już żeście te... Kurwa, pampersy zmieniali innym. Dobra, Marcin U W, oceniamy. O tak! To jest dobry chłopak. Co my tu mamy? Kurwa, jakie beryle, ja pierdolę. Marcin, jaką ty masz tu kopalnię? Idziemy na Ameryczkę, guys, ale najpierw sobie rozlosujemy, kur... kodzik. Po kodziku... Sadek jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurwa, zgadłeś, ja pierdolę, no way. Mam nadzieję, że się wypierdoli na łeb. O, szybko się wyjebał nawet. Dobra, jak ją przeklikamy, to zamykamy. Esz, esz. Wchodzimy. Close giveaway. And winner is P Z jeden dwa trzy, ja pierd... Welcome. P Z wygrywa, scam jak chuj. Wają, no bez kitu. Dobra guys, dziękuję wam za dzisiaj, było mi kurwa bardzo miło. Dziękuję każdemu, kto tam życzył mi wszystkiego najlepszego i tak dalej. Trzymajcie się guys, do następnego. Naura kury. Pa pa. Kurwa, zatrzymam tego streama do chuja czy nie? <laughs> Naura.
Jak się podobało, to klasycznie like, komentarzyk, subik, jeżeli jeszcze go nie zostawiłeś, no i co? Nara!